Cześć! W tym wideo pokażę Wam, jak działa nasz breloczek KeyUpgrader z tagiem NFC w środku. Mamy trzy telefony, jest to nowszy iOS, starszy iOS oraz klasyczny Android, iPhone 14 Pro, X oraz A52s Samsung. W przypadku pierwszego telefonu jest to każdy iOS od 15.7.6 w górę. W tym przypadku jest to 17.1.1. Tutaj najprościej jest skanować to z pozycji zablokowanego menu. W tym momencie pokazuje nam się tutaj tag, który prowadzi nas do witryny. W tym miejscu wkładamy Twoją stronę. Tutaj pokaże się Twoja zakładka albo strona internetowa. Nieco dłużej zajmuje mu to, jeśli zrobimy to za pomocą skanowania z otwartego menu. Najszybsza metoda to skan z tej pozycji, czyli po przebudzeniu telefonu. iPhone X i każdy starszy iOS niż ten, czyli wszystko, co jest 8, 8 Plus, XS będzie miał już stosowanie z tego telefonu. Natomiast iPhone X potrzebuje tutaj kliknięcia tego guzika. Ten skrót dodajemy sobie w menu. On nie jest tutaj standardowo pokazany. Na pewno w ósemkach nie jest tutaj standardowo, w X możliwe, że jest tutaj on fabrycznie. Tak więc wtedy trzeba dodać go. W Androidzie jest to tak samo proste jak w 14 i innych od X w górę. Po prostu przykładamy do telefonu, przenosi nas na stronę. Jest to naprawdę szybki sposób.